No witam was bardzo serdecznie, ja jestem Spajki i witam was chyba raczej w grze, której się nie spodziewaliście na moim kanale. Witam was w Rocket League i dzisiaj sobie właśnie troszkę pogramy na trybie Heatseeker, który jest teraz z okazji pięciolecia. I zaraz wszystko, wszystko wyjaśnię. Na początku powiem w ogóle, jakim cudem nagrywam Rocket League'a, skoro mam słabego laptopa na ten moment. Ponieważ korzystam z usługi GeForce Now, czyli taka streamingowa platforma. Aha, dołączyło mnie do meczu już, który mam miejsce. Okej, a nie od początku, no spoko. Czyli platforma streamingowa Nvidia po prostu, w której to, co widzę na ekranie, to jest stream, a łączy mnie z jednym z komputerów Nvidia. No i tak sobie po prostu gram w rozdzielczości Full HD 60 fps, bo po prostu mogę sobie pozwolić na takie łącze, bo wymaga tam 50 mega bodajże, minimum stałego, ja mam 100, więc no. Więc mogę sobie, prawda, pozwolić i nie trafiłem w tą piłkę, no. Problem jest taki, że ja korzystam z darmowego konta, które ma ograniczenie godziny na sesję jakby. Po tym czasie po prostu gra automatycznie się wyłącza, którą mam odpaloną. No i muszę jeszcze raz wbijać. No i jest kolejka też, tam nie wbija mnie od razu. Ale to ładnie zawróciło. Więc u góry może wyskoczyć w jakimś momencie na przykład, że zostało 40 minut grania i tak dalej. Także no. Więc kto wie, może uda mi się ponagrywać. Znaczy, to jest tak testowo nagrywane. Zobaczymy, czy będę mógł sobie pozwolić na jakąś serię z innych gier. Prawdopodobnie tak. Takich mocniejszych, na które nie mam sprzętu i poleciało to między nami niefortunnie. Dobra, ale pewnie dla tych, którzy nie znają się na Rocket League'u i nie wiedzą, czym jest Rocket League. Rocket League to jest taka gierka, gdzie mamy sobie jakieś dwie strony, są różne tryby, 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3 albo 4 na 4. Są jeszcze jakieś tryby specjalne. No i po prostu jest to piłka nożna, gdzie gramy samochodami. A tryb Heatseeker polega na tym, że piłka po prostu po dotknięciu zawraca w bramkę przeciwnika i przyspiesza co każde uderzenie. I mamy nieskończone nitro jeszcze. No i to jest akurat tryb... Fuck, nie złapię tego, oby ten złapał, złapał, dobra. To jest tryb akurat 2 na 2, ale wcześniej były 3 na 3, tylko z jakiegoś powodu twórcy stwierdzili, ej, damy teraz tylko dwójki. Także no. Ja sobie w Rockecika zacząłem grać chyba jakoś w zeszłym roku. Dobrze, że tamten złapał. Mam już chyba ponad 500 godzin przegrane. Aj! I chyba mam wszystkie osiągnięcia, znaczy chyba, mam wszystkie osiągnięcia też wbite, bo sobie ostatnio nabijałem wszystkie osiągnięcia. Goddammit. Niefortunnie.
Ale to są też takie porąbane osiągnięcia, bo tam wymaga na przykład, żeby no strzel bramkę będąc do góry kołami na mapie podwodna kopuła albo coś tego typu. To jest też trochę taki testowy film, no bo z GeForce Now jeszcze nic nie nagrywałem. A przynajmniej nie coś, żeby działało, bo wcześniej coś nie działało, a teraz nagle działa, więc spoko. Więc kto wie, może Fortnite też się pojawi. No nie dotknąłem tego. Nice. Imponująca obrona. Pięknie. Ale to tam złapałem ledwo. No ale ten też złapie, więc... Właśnie. Aj, uderzy na pewno w poprzeczkę, no właśnie. Ta piłka to zaraz będzie różowa w ogóle. Czyli najszybsza. No, już jest różowa, to jest najszybsza piłka. No więc teraz będzie grubo generalnie. No i kuźwa, no. Co coś robię w tym meczu? No coś robię, nie? Ale tak. Niestety problem z graniem na dwójki w tym trybie jest taki, że no... Dogadywanie się, nie? Ja zazwyczaj gram po prostu z jakąś ekipą swoją. Pozdrawiam bardzo cieplutko. I no. I tam jest łatwiej po prostu komunikacja. Nie żebyśmy byli mistrzami, bo głupie błędy się popełnia nadal, ale no z pewnością jest lepiej niż jak się tak gra z randomami. Okej, ziomek, to było ryzykowne. Tak mnie popchnął tam i by było zaraz, nie? O nie, nie mam tego. Okej, on ma. O, proszę złap to. Dobrze. Tak bycie blisko bramki przeciwnika też nie jest za dobre, bo no nie da się wrócić odpowiednio szybko czasami. I wtedy jest klops. A, tamci to są w ogóle w teamie razem, w sensie w party. O, gol, nice, spoko. Jeszcze możemy to wygrać. Wydaje mi się, że po prostu zagram ten meczyk i kolejny i tyle starczy po prostu. Tak testowo po prostu wrzucimy sobie ten odcinek. Nie, płasko to tam raczej ich minie. No właśnie. Nice save, ziomek. Kolejny ładny save'ik zrobił, dobra.
No właśnie to jest pewien, że zostaje kilka sekund i tutaj zawsze można stracić bramkę, ja tego nie mam. No. Kuźwa. Niefortunnie wylądowałem. O, jak na złość, jak nagrywam, to kurczę mi idzie gorzej, nie? To jest pech po prostu osoby nagrywającej. No prawie tam wpadło i byłby gol. No niestety. Ech. 12 baloników. Tak, bo jest event, więc baloniki się wygrywa. Ale dobra, nie chcę z nimi grać jeszcze raz, więc wyjdę po prostu do menu i dołączę jeszcze raz. Akurat pewnie jak to wrzucam, to nie ma tego. To nie ma już tego eventu, bo zostało 2 godziny. Ja nagrałem to w poniedziałek. Możliwe, że to pewnie oglądacie w środę. Także no. Sami konsolowcy, okej, spoko. Po tym, że oni mają na awatarach ten Psynet, to można poznać, że to są po prostu inne platformy, czyli konsole w tym. Okej, bałem się tam ziomek tego nie złapie. Jakimś sposobem. Dobrze, to tam złapał. O kurde. Minęło mnie. Jak na złość. Nie, to od ściany będzie. Aha! Widzieliście, jak się ta piłka odbiła dziwnie do tyłu? Aż to zobaczę na powtórce po prostu. No ma tu moje, okej, spoko. A, jaki bullshit to był, no. No dobra, trudno. Okej, dobra, that was easy. O dziwo. <laughs> Byłem pewien akurat, że to obronią, bo to był taki typowy kick-off. Bez żadnego szału. Dobra, ja tego nie złapię. Ale na szczęście była poprzeczka. Czy to może wpaść? Dobra, to było bliskie bardzo. Nie, będzie super, znaczy poprzeczka. No. Aj, nie zdążyłem wyhamować, ale tamten złapał, oby złapał znowu. Dobrze.
O nie. O tak. <laughs> O nie. Słupek? Czy poprzeczka? Czemu mylę słupek i poprzeczkę? Ściana. Dobra. Redirect tam wziął zrobić, no. Dobra, ja to biorę. Aj, gdyby to się odbiło od ściany mocniej, to byłoby idealnie po prostu, bo wtedy fajnie by się przekręciła piłka na bok i mogłaby wpaść do bramki, a tak się nie stało. Dobrze, ziomek tam bronisz, kurde, dobry ziom. Nade mną serio. I gol. Spoczko. Jezu, on ma niezły wynik nawet, chociaż na Heatseeker się nabija punktów, więc... Mi się zdarzały mecze, gdzie miałem obrony powyżej z 10 obron albo 10 strzałów na przykład na bramkę. Save'a za to dostałem? O nie! Złap to, dobra. Byłem pewien, że to złapię. Okej. That was easy enough for him, znaczy się. No, ta piłka jest bajtująca. To jest fajny tryb generalnie i oni go tyle, tak dużo razy chyba od maja dodawali już na jakiś czas. Albo od kwietnia, w sumie nawet nie jestem pewien. Że ja jestem niemal przekonany, że w końcu go dodadzą na stałe, bo ludzie o to proszą często. Chyba nie wpadnie. Aj, no nie zdążyłem hamować dobrze. No dobra, ja tego nie miałem jak chcę zrobić niestety. Ładny strzał. No, niefortunnie. O, i teraz prawdopodobnie wyskoczyła wam u góry nakładka też. Z GeForce'a Now, mówiąc, że zostało mi 40 minut grania. O, okej. Easy. Bo tam mi wyskakują informacje, jak ma się darmowe konto, że masz... Bo tak, jeszcze raz powtórzę, bo nie jestem pewien, czy mówiłem, ale jak mówię, to mogę mówić chaotycznie. Z darmowym kontem jest godzina grania i potem gra się po prostu wyłącza po tej godzinie. Oczywiście są informacje. Najpierw, że 40 minut zostało, potem 30, 20 i od 10 minut jest licznik na ekranie u góry. A... Kurde, nie w tą stronę w ogóle skoczyłem. Dobra, będzie ściana. No i jest kolejka też, że tam trzeba poczekać, aż dołączy do jakiegoś wolnego serwera. Z kontem płatnym ja to konto miałem chyba przez jakieś 3 miesiące albo 4 miesiące, bo chyba przez pandemię całą dali dodatkowy miesiąc.
Miałem, no, z tym płatnym kontem było tak, że ma się 6 godzin grania i nie ma kolejki do czekania na serwery. No i to w sumie są różnice w płatnym i darmowym koncie. Aj, no właśnie. <laughs> Aj, nie złapałem tego. No, Ja to chciałem to trafić i jakoś, żeby to od ściany się podbijało tak. No. Dobra, ja wiem, że zbajtowałem tutaj mojego ziomka. Przepraszam, no, dobra. Bo na pewno był pewnie przekonany, że to trafię, więc nie był przygotowany, że będzie inaczej. No ja chciałem zrobić jakiegoś kick-offa od góry. No i nie zdążyłem. Za późno dał, że to ma. I nie byłem przygotowany, żeby zawrócić, bo wylądowałem kiepsko. Ej, bo to jeszcze przegramy. Ja bym chciał wygrać mecz na odcinku, no. Nope, nie ma szans, że to wpadło. O, a to może? Nie, słupek. Nie, też. O nie. O tak. No i tak wygląda granie w Rocket League. O kurde, nie złapię. Fuck. No cóż. Ja nie nagrywam tego odcinka dla umiejętności, <laughs> tylko bardziej technicznie. Próba przez GeForce Now. No właśnie. Coś mi dźwięk, mam wrażenie, że... Chociaż nie wiem, czy mi urwało dźwięk, czy nie w mikrofonie. No fuck, wyląduj. O, to może wpaść. Nie, bo prosto w typa w sumie. No okej, that was close. Safe, dobra. Złap to, dobrze. Aj. Okej. Znowu było blisko. O, dammit, ta piłka już pędzi, jak widać bardzo. O nie, ja tego nie mam. No właśnie. O Jezus, ale słabo idzie. A wygrywaliśmy tak ładnie, no. No dobra, no trudno. Jeszcze możemy to odrobić, jeszcze zostało trochę czasu.
No, byłem pewien, że to trafię. Okej, takie podkręcenia właśnie mogą być fajne do strzelenia bramek. Jeszcze jest szansa, że to wpadnie. Więc możemy... No i odbije się od podłogi. No dobra, no trudno. No cóż, przegrałem niestety, ale było blisko chyba w obu meczach. Baloniki dodatkowe, spoczko. Czy ja mogę coś za nie kupić? Zobaczyłem sobie w sklepiku. 130 baloników. No te mnie nie interesują. Koła to też nie interesuje, to też nie. No nie wiem, dobra, to mogę chyba ewentualnie sobie pozbierać pewnie na te jeszcze. No to tak czy siak, to tyle z Rocket League'a. Mam nadzieję, że odcinek technicznie jakoś się spodobał. I cóż, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, no i pa pa.